Koniec sezonu zbliża się wielkimi krokami, a na twoich krzakach wciąż mnóstwo twardych, zielonych pomidorów? Większość ogrodników traktuje to jak porażkę i spisuje je na straty. Ale zaraz pokażę wam, dlaczego to prawdziwy skarb, a nie powód do zmartwień. Te niedojrzałe owoce to wszechstronny i pyszny składnik kulinarny. Zamiast bez końca czekać, aż dojrzeją na parapecie, zróbmy z nich coś wyjątkowego. Po pierwsze, możecie je zamarynować lub ukisić, dokładnie tak jak ogórki. Będą fantastycznym, chrupiącym dodatkiem do dań. Inny genialny pomysł to chutney z zielonych pomidorów. Gęsty, aromatyczny sos słodko-kwaśny, który idealnie pasuje do deski serów czy pieczonych mięs. A słyszeliście o smażonych zielonych pomidorach? To klasyk, który podbije wasze serca. Wystarczy pokroić je w grube plastry, obtoczyć w mące, jajku i bułce tartej z ziołami, a następnie usmażyć na złoty kolor na patelni. Proste, a jakie pyszne. Zapamiętajcie tę złotą zasadę. Zielony pomidor to nie porażka, to kulinarna przygoda czekająca na odkrycie. Dlatego nie wyrzucajcie ani jednego owocu. Wykorzystajcie ich potencjał i cieszcie się smakami ogrodu aż do późnej jesieni. Podzielcie się w komentarzach waszymi ulubionymi przepisami.